Tekst manny na 12 września. W cierpliwości waszej posiadajcie dusze wasze. Ewangelia Łukasza, rozdział 21, werset 19. Komentarz parauzyjny. A cierpliwość niech dokonuje swego doskonałego dzieła, żebyście byli doskonali i zupełni, którym by niczego nie brakowało, wyjaśnia apostoł. Cierpliwość najwyraźniej obejmuje zatem również inne łaski charakteru, zakłada posiadanie ich w pewnej mierze. W ludzie Pana cierpliwość oczywiście musi być poprzedzona wiarą, a stopień posiadanej cierpliwości jest zwykle miarą ilości posiadanej wiary. Chrześcijaninowi, który jest niecierpliwy i niespokojny, najwyraźniej brakuje wiary w Pana, gdyż w przeciwnym razie byłby w stanie odpoczywać w pańskich łaskawych obietnicach i czekać na ich wypełnienie. Po zastosowaniu rozsądnej pilności i energii powinien z zadowoleniem pozostawić Panu kwestię wyników, czasu i pory ich osiągnięcia. Reprint numer 3245. Komentarz epifaniczny. Tekst ten powinien być przetłumaczony: przez cierpliwość waszą zachowujcie dusze wasze. Słowem przetłumaczonym tu jako cierpliwość jest greckie słowo oznaczające stałość, a nie długie znoszenie. Cierpliwość to siła charakteru, dzięki której przez wytrwałość w czynieniu dobra pośród trudności, które są radośnie znoszone, podążamy naprzód w czynieniu dobra, wzmacniając w tym samokontrolę. Dzięki tej definicji nasz tekst staje się jasny. Napomnienie Jezusa zachęca nas do dążenia naprzód, radośnie znosząc przeszkody napotykane na drodze czynienia dobra. Jedynie w wyniku takiego postępowania będziemy w stanie zachować swoje duchowe życie. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Psalm 37 wersety od 7 do 9. Poddaj się Panu, a oczekuj Go, nie obruszaj się na tego, któremu się szczęści w sprawach Jego, na człowieka, który dokazuje, cokolwiek zamyśli. Przestań gniewu, a zaniechaj popędliwości, nie zapalaj się gniewem, abyś miał źle czynić. Albowiem złośnicy będą wykorzenieni, lecz którzy oczekują Pana, ci odziedziczą ziemię. Kaznodzieja Salomonowy, rozdział 7, werset 8. Lepsze jest dokończenie rzeczy, niżeli początek jej, lepszy jest człowiek cierpliwego ducha, niż ducha wyniosłego.
Treny Jeremiasza rozdział 3 wersety 26 i 27. Dobrze jest cierpliwie oczekiwać na zbawienie Pańskie. Dobrze jest mężowi nosić jarzmo od dzieciństwa swego. Ewangelia Łukasza rozdział 8 werset 15, ale które padło na ziemię dobrą, ci są, którzy w sercu uprzejmem i dobrem słyszane słowo zachowują, i owoc przynoszą w cierpliwości. Rzymian rozdział 2 werset 7, tym, którzy przez wytrwanie w uczynku dobrym szukają sławy i czci i nieskazitelności, odda żywot wieczny. Rozdział 5 wersety 3 i 4, a nie tylko to, ale się też chlubimy z ucisków, wiedząc, iż ucisk cierpliwość sprawuje, a cierpliwość doświadczenie, a doświadczenie nadzieję. Rozdział 12 werset 12, w nadziei się weselący, w ucisku cierpliwi, w modlitwie ustawiczni. Rozdział 15 wersety 4 i 5, bo cokolwiek przedtem napisano, ku naszej nauce napisano, abyśmy przez cierpliwość i przez pociechę pism nadzieję mieli. A Bóg cierpliwości i pociechy niech wam da, abyście byli jednomyślni między sobą według Chrystusa Jezusa. Galatów rozdział 6 werset 9, a dobrze czyniąc nie słabiejmy, albowiem czasu swojego żąć będziemy nie ustawając. Kolosensów rozdział 1 wersety 10 i 11, abyście chodzili przystojnie przed Panem ku wszelkiemu Jego upodobaniu, w każdym uczynku dobrym owoc przynosząc i rosnąc w znajomości Bożej, wszelką mocą umocnieni będąc według chwalebnej mocy Jego, ku wszelkiej cierpliwości i nieskwapliwości z radością. Pierwszy Tesaloniczan rozdział 1 werset 3, bez przestanku przypominając skuteczną one wiarę wasze i one pracowitą miłość, i one cierpliwą nadzieję w Panu naszym, Jezusie Chrystusie, przed Bogiem i Ojcem naszym. Żydów rozdział 6 wersety 12 i 15, abyście nie byli gnuśnymi, ale naśladowcami tych, którzy przez wiarę i cierpliwość odziedziczyli obietnicę. A tak długo czekając, dostąpił obietnicy. Rozdział 10 werset 36, albowiem cierpliwości wam potrzeba, abyście wolę Bożą czyniąc, odnieśli obietnicę.
Rozdział 12 werset 1. Przetoż i my, mając tak wielki około siebie leżący obłok świadków, złożywszy wszelaki ciężar i grzech, który nas snadnie obstępuje, przez cierpliwość bierzmy w zawodzie, który nam jest wystawiony. Jakuba rozdział 1 wersety 3 i 4. Wiedząc, iż doświadczenie wiary waszej sprawuje cierpliwość, a cierpliwość niech ma doskonały uczynek, żebyście byli doskonali i zupełni, którym by na niczem nie schodziło. Rozdział 5 wersety 7 i 8. Przetoż, bracia, bądźcie cierpliwymi aż do przyjścia Pańskiego. Oto, oracz oczekuje drogiego pożytku ziemi, cierpliwie go oczekując, ażby otrzymał deszcz ranny i wieczorny. Bądźcież i wy cierpliwymi, a utwierdzajcie serca wasze, albowiem się przybliża przyjście Pańskie. Pieśni 267, 25, 57, 134, 307, 179, 200. Wiersze Brzasku, 126, bądź silne. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5332. Pytania, czy w tym tygodniu byłam cierpliwy, cierpliwa? Jak? Dlaczego? W jakich okolicznościach? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.